trzydziestego pierwszego sierpnia odbyła się ósma pielgrzymka strażaków z powiatu kozienickiego, lipskiego, zwoleńskiego i gminy Puławy do sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Królowej Różańca Świętego w Wysokim Kole. Zgromadzonych przed sanktuarium druhów, poczty sztandarowe oraz gości powitał ksiądz biskup Piotr Turzyński, który w homilii podkreślał wyjątkowość tegorocznej pielgrzymki, zorganizowanej w czasie, gdy obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej.
Bardzo serdecznie witam księdza biskupa Piotra, który już po raz drugi towarzyszy tej pielgrzymce strażaków i dzisiaj jest z nami. Bardzo serdecznie też prosimy o umocnienie nas wszystkich tu obecnych i strażaków, i członków ich rodzin, nas, kapłanów, Słowem Bożym prosimy o modlitwę właśnie w intencji druhów i druhen strażaków państwowych, ochotniczych straży pożarnych i ich rodzin, o błogosławieństwo, aby za każdym razem, ile razy wyjeżdżają do akcji, mogli szczęśliwie i z Bożą pomocą wrócić, uratowawszy może niejedno życie.
Chcemy w tej Eucharystii, jak powiedział ksiądz Szymon, podziękować za służbę strażakom, za ich odwagę, poświęcenie. Chcemy także prosić o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, opiekę i ochronę świętego Floriana, patrona strażaków, aby we wszystkich sytuacjach zawsze była dobra myśl, dobra decyzja, współdziałanie. Dzisiaj gromadzimy się też, aby wspomnieć rocznicę drugiej wojny światowej, rozpoczęcia. osiemdziesiąt lat temu, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Niemcy sprzeciwiły się tej zasadzie miłości.
Miłuj bliźniego jak siebie, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Ilu ludzi cierpiało przez to bestialstwo. Dodajmy i wspomnienie siedemnastego września, bo przecież Polska otrzymała cios w plecy. Tak się umówili. Paktem diabłów Ribbentrop i Mołotow dokonali czwartego rozbioru Polski. Do tej granicy dochodzimy. To było wielkie bestialstwo, bo przecież nie liczy się człowiek. Nie ma żadnej miłości, nie ma żadnego szacunku. Kiedy żołnierzowi strzela się w tył głowy, związanemu, niewalczącemu już. Nie możemy zatrzymać się na tym, co było złe, co było wielkim cierpieniem i raną. Chciałbym, żebyśmy się zatrzymali na bohaterstwie. Obok tych ludzi, którzy nienawidzili, byli tacy, którzy miłowali swoją ziemię, swoją żonę, dzieci, swój dom, swoją ojczyznę, Polskę, którzy poszli, stanęli, walczyli. Wiedzieli, że to jest bój o wszystko. Z miłości. O wielkie dobro, z wielką miłością. Jest takie bohaterstwo. Czy możemy zapomnieć o takim dziedzictwie, o takiej miłości, która była zdolna do ofiary, do dania siebie? Nie wolno nam. Nie wolno nam zapomnieć o takim dziedzictwie, o takiej miłości. Trzeba nam taką miłość w sobie nosić. Miłość, która jest służbą. Miłość, która jest zdolna do ofiary. Nie myśli o sobie egoistycznie. Jesteś ojcem, jesteś matką, jesteś nauczycielem, księdzem, politykiem, strażakiem, samorządowcem. Masz zadanie, masz misję, służ z miłością. I dlatego dziękujemy też strażakom za taką służbę. I modlimy się, żebyśmy potrafili żyć miłością, bo jesteśmy chrześcijanami. To jest najważniejsze. I kiedyś Pan Bóg nas z tej miłości będzie sądził.
Dziękując za odprawioną mszę świętą, również starosta kozienicki Andrzej Jung przypomniał o bohaterstwie, jakim wykazywali się strażacy podczas wojny.
Dzielni druhowie nie tylko oddawali się służbie pożarniczej, ale i walczyli w szeregach Wojska Polskiego.
Pielgrzymujemy tu przede wszystkim po to, by prosić umiłowaną przez nas Matkę Bożą Wysokolską o łaski dla strażaków i ich rodzin. O to, by z każdej akcji wracali zdrowi, a służba zarówno ta zawodowa, jak i ochotnicza dawała im wiele satysfakcji i zadowolenia. Pielgrzymujemy w tym roku również po to, by przed obliczem Matki złożyć hołd tym wszystkim strażakom, którzy podczas drugiej wojny światowej, nie zważając na czyhające zagrożenie, biegli ratować życie i dobytek ludzki, a także w imię wolności ojczyzny stawali twarz, twarzą w twarz z hitlerowskim najeźdźcą, niejednokrotnie przelewając krew. Dziś w imieniu Zarządu i Rady Powiatu Kozienickiego oraz samorządów Lipskiego, Zwoleńskiego i Puławskiego składam serdeczne podziękowania wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania uroczystości. Szczególne podziękowania kieruję do Waszej Ekscelencji księdza biskupa Piotra Turzyńskiego za przewodnictwo we mszy świętej i wyjątkową homilię oraz kustosza sanktuarium księdza Szymona Muchy. Dziękuję przybyłym na uroczystość pocztom sztandarowym, Orkiestrze Dętej Ochotniczej Straży Pożarnej w Kozienicach i wszystkim druhom i druhnom. Jestem przekonany, że te nasze pielgrzymki przed oblicze, oblicze Wysokolskiej Pani już na stale zagościły w strażackich sercach, co sprawi, że będziemy tu przybywać również w następnych latach, by móc pokłonić się i jeszcze raz podziękować Matce Bożej za opiekę.
Jako wyraz uznania za działalność na wszystkich polach aktywności oraz wspierania i tworzenia inicjatyw nawiązujących do idei niepodległości, kapituła Stowarzyszenia Konfraterii Mazowieckiej Odznaki Świętego Floriana Mazowia, działając na mocy uprawnień statutowych, nadała w setną rocznicę odzyskania niepodległości złotą odznakę Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Królowej Różańca Świętego w Wysokim Kole. Odznaka przekazana została przez środowisko strażackie powiatów kozienickiego, lipskiego i zwoleńskiego jako wotum do sanktuarium w podzięce za błogosławieństwo w służbie.
Na pewno ta odznaka będzie zawiśnie wśród wielu wotów i tych historycznych, które tutaj przez tyle wieków ludzie składali jako podziękowanie za wielkie cuda, które otrzymali przez przyczynę Matki Bożej. I ta odznaka będzie przypominała, że co roku zawierzacie siebie, swoje rodziny, jej opiece i to będzie taki bardzo widoczny znak. Jeszcze raz serdeczne Bóg zapłać w imieniu wszystkich parafian też, poczujemy się tutaj gospodarzami i wyróżnieni. Bóg zapłać serdecznie.
Bezpośrednio po mszy świętej wyjątkowe umiejętności wokalne zaprezentowała Gabriela Papaj.
Kochany, weź moje serce, nie chcę się bać, że to, co najdroższe, stracę na zawsze. Weź moje serce, gdyby zły czas zabrał, zabrał jedno z nas. Kochany, weź moje serce, nie chcę się bać, że to, co najdroższe, stracę na zawsze. Weź moje serce, gdyby zły czas zabrał jedno. Mm. Jeśli to nie sen i może istnieć świat, gdzie niebo nie ma skał, a wolność nie ma ran. Jeśli wiara w nas tylko złudą jest, czy się skończy noc, czy nadejdzie dzień? W ogniu staje świat i ciebie wybrał los, byś szerzył nowy ład, w obronę słabych wziął. Stoisz dumny tu i jak gwiazda lśnisz. Czy cię czeka triumf, czy porażki wstyd? Przez jedną chwilę ten świat leży u twych stóp. Przez chwilę wierzysz w ten cud, zanim padnie strzał.
Po występie przed cudownym obrazem strażacy odczytali akt zawierzenia Matce Bożej Wysokolskiej.
Chcemy Tobie, Królowo nasza i Pani, wyrazić naszą miłość i wdzięczność. Chcemy i przyrzekamy, że będziemy bronić każdego człowieka, jego mienie i jego dobytek. Odwróć od nas, Boże, nieszczęścia i klęski żywiołowe. Od powietrza, głodu, ognia, powodzi i wojny zachowaj nas, Panie. Ale jeśli kogoś dotknie nieszczęście, chcemy spieszyć z pomocą i nigdy tej pomocy nie odmówimy.
Chcemy Cię prosić, Maryjo, o ducha odwagi i męstwa, by w czasie ludzkiego nieszczęścia, ale i w życiu naszym codziennym postępować godnie i uczciwie.
Twojej matczynej opiece powierzamy nasze rodziny, umacniaj w nas miłość i wierność. Matko Wysokolska, opiekuj się ochotniczymi i państwowymi strażami pożarnymi w naszych parafiach i gminach należących do powiatu kozienickiego, lipskiego i zwoleńskiego, gminy Puławy. Bądź z nami w każdym czasie. Święty Florianie, nasz patronie, oręduj za nami u Boga. Uproś nam taką wiarę i takie męstwo w jej wyznawanie, jak Ty miałeś. Święty Florianie, módl się za nami.
W pielgrzymce wzięły udział liczne poczty sztandarowe, strażacy zarówno Państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej wraz z rodzinami, przedstawiciele parlamentu, władz samorządowych wojewódzkich, powiatowych i gminnych, parafianie i mieszkańcy powiatu kozienickiego. Pielgrzymkę zakończyło strażackie spotkanie okolicznościowe.